Jesteśmy na polu, jest uprawa żyta. Żyta, kochani, które po pierwsze jest, proszę zwrócić uwagę, jest po prostu czyste. Tu nie było żadnych, żadnych środków chemicznych, żadnych, bo nie było takiej potrzeby stosowania. Jest to uprawa, na której, na tej ziemi, na której jest to żyto. Zresztą był tu przedplon, czyli łubin. No to rzeczą jest naturalną, że to super stanowisko i, i to zmianowanie. Następna kwestia, zresztą ta ziemia to jest szóstej klasy, ale ona nigdy tutaj żadnego tego środka chemicznego, tak zwany Roundup, czy, czyli zawartość glifosatu, nigdy, nigdy po prostu nigdy nie miała, ona nigdy nie doświadczyła. Oczywiście jest w dobrej, w dobrej kulturze, w związku z tym nie ma potrzeby, aż, a przy życie nie ma żadnej potrzeby stosowania jakiegokolwiek oprysku chemicznego, tylko przy takim życie chlebowym polskich odmian, jak mówię, nie dotyczy to już żyta hybrydowego. Tylko problem polega na tym, że, kochani, nawet przy ciężkim staraniu, oczywiście jeśli mówimy o czymś, o nawożeniu, tak? Tu będzie dawka ewentualnie startowa na wiosnę, lekko nawozów azotowych, ale dosłownie lekko, takie jakieś minimum i żadnych, żadnych nawozów to pole nie widziało, nie widzi. No tylko, tylko jest oczywiście, trzeba sobie powiedzieć, jaki jest tego finał i wynik, tak? Bo to jest najistotniejsze. Przecież nie robi się, e, rolnictwo to nie jest hobby, tak? Rolnictwo no, musi mieć ten wynik ekonomiczny. To pole winno dać utrzymanie, a nie daje. I to są z tego bardzo, bardzo istotne przyczyny. Więc żeby uzyskać plon trzech ton żyta przy takiej technologii, jak powiedziałem, no to trzeba, trzeba się nastarać i wyłożyć koszty. Proszę Państwa, ale tona tego żyta, takiego rarytasu, takiej jakości kosztuje pięćset złotych. pięćset, w porywach, <clears throat> przepraszam, pięćset pięćdziesiąt. Czyli hektar uprawy takiego pola, to mam przychód z tego hektara w granicach tysiąc pięćset do tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. To jest oczywiście wszystko kpina, bo tego typu tona żyta powinna kosztować minimum tysiąc do tysiąc dwieście złotych. To jest jej koszt, raz po pierwsze, w miarę wyprodukowania i jakiegoś tam minimalnego zysku dochodu z tego. Oczywiście nie może być żadnego dochodu, nie ma przy takiej cenie. I teraz jest pytanie, no to po co, po co, po, po co to robić i czy tak powinno po prostu być? Proszę Państwa, jeżeli chcecie, jeżeli państwo stoik, państwo, które żeśmy sobie zbudowali, reżim, zagładę, tą obrożę, która nas ciśnie, mówię o obecnym państwie polskim, No to to państwo dzisiaj nie daje możliwości wyprodukowania. Oczywiście ja sobie mogę robić i robię, i znajomi też, i żyję dzięki temu. Natomiast, <clears throat> kochani, na masową skalę, jeśli to państwo jest takie, jak przed chwilą opisałem, to państwo musicie e, te produkty, którego nie godzi się chlebem nazywać, niby chlebopodobne, musicie państwo jeść, wcinać, konsumować, nie wiem jak to nazwać, no nie? Dramat i tragedia. To, co na dzień kupujecie. Niby tak zwany chleb powszedni, zresztą, zresztą i w naszej, naszej tradycji, kulturze chrześcijańskiej odnosimy się, odwołujemy. W żaden sposób nie jest to. Jest to dramat powszedni, a w żaden sposób nie jest to chleb. To, czym państwo jesteście, powiem, faszerowani. Bo nie można to nazwać czymś normalnym. Niestety, gdyby, gdyby tutaj nie było takiego państwa, to byśmy mieli możliwość, czyli było to państwo wydolne, czyli był odpowiedni nadzór, odpowiednie normy. Chleb to jest chleb, a nie może chlebem się nazywać to, co nigdy nie, nie powinno nawet mieć nazwy chlebopodobnej. Zgadza się? Gdyby to państwo było wydolne, a jest dysfunkcyjne, to do takich rzeczy, dramatów by nie dochodziło i państwo byście, rolnik by miał dochód z tego i satysfakcję, że może, że może coś dobrego zrobić i, i dać Polakom, dać konsumentom, a państwo byście zachowali zdrowie. Natomiast w tej sytuacji, z którą dzisiaj, dzisiaj mamy, przy dysfunkcjonalnym państwie, znakomita większość pieczywa, z którym mamy dzisiaj do czynienia, nieważne, czy to, czy to jest po tych super, hiper odgrzewane, te mrożone i tak dalej, czy w dużych, czy w małych piekarniach, w znakomitej większości takie same gejszefty dochodzą. Ponieważ dzisiaj wyraźnie to piekarze, tak jak w innych branżach mówią, gdybyśmy zaczęli produkować zgodnie z zasadami, tak jak powinno być, czyli uczciwie, tak jak ten rolnik, jeżeli uczciwie ma produkować, tak, czyli dobre żyto robić, nie hybrydę, która da sześć siedem i dobre środki ochrony roślin, nafaszerowane i tak, no wtedy jeszcze siedem ton z hektara i gra! I wynik ekonomiczny jest. Podobnie piekarz.
Gdyby miał dzisiaj robić uczciwie, po prostu nie wytrzymałby. Nie wytrzymałby konkurencji. Wypada z rynku. I nie jest winą piekarza, że nas truje i truć musi. Winą jest to, żeśmy sami sobie zbudowali to państwo, które nie potrafi wprowadzić reguł i zasad na tym prawdziwym rynku. Bo rynek funkcjonuje wówczas, gdy są jakieś zasady, reguły. A tutaj mamy do czynienia z bandytką, z tą gangsterką w przemyśle spożywczym, o której ciągle, ciągle mówię, bo mafie przeniosły się dzisiaj z jakichś narkotyków, handlu bronią i tam innych tych kwestii, szczególnie dzisiaj tutaj do tego interesu, który jest bardzo ciekawy, tu wszystko można robić, tak zwanego przemysłu rolno-spożywczego. Proszę Państwa, po to potrzeba nam odzyskać państwo, po to potrzeba szanować rolników, by tak jak ta uprawa, robili to dobre zboże, szczególnie to pieczywo żytnie, chleb, no Boże, jak może być inny chleb niż chleb żytni, z którego czerpie się wszystko, o tym pokażemy Państwu w najbliższym materiale. Zrobię materiał, że my dzisiaj nie mamy w Polsce dostępu do prawdziwego żytniego pieczywa, co jest dramatem. Potrafi rolnik wyprodukować, potrafi dać dobry surowiec. Niestety, dlatego, że żyje w takim dzikim państwie, antyludzkim, antypolskim, antyobywatelskim, państwo niestety, ale musicie, musicie ponosić tego konsekwencje na czymś najważniejszym, czyli na tak zwanym zdrowiu. Zawsze życzymy sobie zdrowia, mówimy, że wszystko trzeba robić dla zdrowia, a dokładnie niestety zwróćcie Państwo uwagę, dzieje się zupełnie inaczej. Cokolwiek w tym państwie się nie robi, jest przeciwko Państwa zdrowiu. W związku z tym wspierajmy rolników, wspierajmy ich to, co my jako Konfederacja Rolniczo-Konsumencka robimy, czyli przywracajmy normalne rolnictwo, tak żeby ta uprawa mogła służyć Państwu, żebyście mogli spożywać z tego bardzo dobrego żyta, miejmy nadzieję nawet przy suszy, uda się i wyjdzie ten plon, a nie poszło na zmarnowanie, gdzieś na paszę i tak dalej. Nawet jak to dobre zboże pójdzie na paszę, czyli dla dobrych zwierząt, to i tak co z tego? Kto to doceni? Grosze zapłacą, przerobią z tym faszerowanym nie wiadomo czym, chemią, antybiotykami, hormonami i też Państwo jako Polacy, jako konsumenci, nikt z nas korzyści nie będzie miał.